Siemaneczko, witam w kolejnym wspaniałym, słonecznym dniu. <laughs> Już tam kilka osób pisało, że u Ciebie to zawsze słońce świeci. Proponuję wejść w playlistę. Playlista nazywa się Off Grid i ja tam jest parę filmów z tego, jak to montowałem, dzień po dniu, także zobaczysz, że niecodziennie świeci słońce. Ale słuchajcie, dzisiaj chciałem przestrzec, podpowiedzieć, bo sporo osób do mnie pisało, zastanawia się nad taką instalacją i dopytuje się, dlaczego ja uważam, że na wschód, na zachód jest lipa i czy takie rozwiązanie jak u nas wystarczy w ich przypadku się sprawdzi. Także słuchajcie, moim zdaniem, jeszcze co chcę podkreślić, dzisiaj byliśmy w jednym miejscu i widzieliśmy przeinwestowaną instalację. Naprawdę grubo przeinwestowaną i ja zauważyłem, że ludzie przechodzą w takiej skrajności w skrajność, bo albo ktoś twierdzi, że w życiu ci się to nie zwróci, albo że jeszcze powinieneś założyć 30 paneli i 10 takich magazynów energii. Słuchajcie, ja uważam, że jeżeli chodzi o tą instalację, jak dla nas, to jest w zupełności trafione w punkt. Raz, że testujemy to w styczniu, uruchomiłem to 29 grudnia bodajże, czyli praktycznie w najgorszym możliwym momencie, jeżeli chodzi o fotowoltaikę, odpaliliśmy to. I ja już widzę po tym styczniu niecałym, że jakby to jest trafione w punkt, jest to tak w miarę wyważone, jeżeli chodzi o zainwestowane pieniądze w tą instalację, no i kiedy to się może zwrócić. Bo słuchajcie, z skrajności w skrajność też nie można wpadać, bo zauważyłem, że albo właśnie tak jak mówię, albo nigdy ci się to nie zwróci, albo jeszcze powinieneś tutaj fermę zrobić z tych paneli. Zobaczcie, mamy godzinę 12:16 i słuchajcie, o 12:16, patrzcie, mamy już full, bateria na 100%. Ja przed chwilą wyłączyłem klimatyzację. Zobaczcie, niby teraz panele nam dają 77 wacików. Wiecie dlaczego tak mało? Po prostu nie ma co tego już odbierać. Najzwyczajniej w świecie napompowała się cała bateria. Myszka już wyłączyła tę klimatyzację i no po prostu już ta instalacja jest dla nas za duża. A tam też sporo osób pisało, żeby jeszcze właśnie dokupić magazyn, poustawiać jeszcze panele. Słuchajcie, jak w styczniu my nie jesteśmy w stanie wykorzystać tej energii, to po jaką cholerę tutaj dokładać tych paneli? Zobaczcie, tu jest 10 paneli i zobaczcie, ile to miejsca zajmuje. To jest naprawdę kawał konstrukcji. Jakby tutaj mamy fajne miejsce, nikomu to nie wadzi, niech se stoi, nie? Ale dać tutaj jeszcze 5, tutaj jeszcze 5. Naprawdę Nam to jest do niczego niepotrzebne. To nam w zupełności wystarczy. Jeżeli, tak jak już kiedyś mówiłem, wystarczy nam 4 godziny słońca tak naprawdę w ciągu dnia i mamy prądu na całą dobę. Mamy prądu na całą dobę. Nie potrzeba nam nic więcej. I też, żebyście sobie uświadomili to, bo czy chcecie po prostu podłączać się do sieci, czy nie chcecie się podłączać do sieci, bo też żebyście na siłę komuś nie wmawiali, że coś, co się sprawdza u was, sprawdzi się u kogoś innego. Bo słuchajcie, jeżeli jesteście osobą, która rano zawozi dzieciaki do szkoły, razem z żoną wyjeżdżają do pracy, czyli w domu nikogo nie ma od rana do popołudnia, jeszcze takie ustawienie wschód-zachód i nie macie magazynu energii, oddajecie energię do sieci, ma to sens, nie? Ma to sens, ale jeżeli jesteście osobą taką jak ja na przykład, gdzie ja korzystam z tego prądu cały czas tak samo, czy środek dnia, czy wieczór, dla mnie to jest idealne rozwiązanie, bo słuchajcie, tak jak mówiłem w ostatnim filmie, człowiek, który ma nową instalację, 28 paneli, 4 stycznia pisaliśmy razem, moje 10 paneli ustawione na południe dało 12 kWh, a jego 28 paneli, połowę ustawione na wschód, połowę na zachód, dało niecałe 4 kWh. Dla mnie to jest na siłę upośledzanie sobie instalacji tylko po to, żeby, nie wiem, no nie oddać za dużo energii, bo oni chyba w tych godzinach kupują to za 20 groszy, czy tam za 25 groszy. 4 kW przez 3 godziny to jest 12 kWh, po 20 groszy jest to 2,40. <laughs> Za 2,40 nie chcę się podłączać do tej sieci. Słuchajcie, wiadomo, no w lato by więcej tej energii oddał. No przypuśćmy, no nie wiem, za 10 zł, za 20 zł, ale po prostu ja nie chcę się podłączać do sieci, bo ja wiem, że to jest wszystko tak skomplikowane, że no po prostu nie wierzę, że jakby zrobię na tym interes. Zaraz będą jakieś przesyły, nieprzesyły pododawane. Zresztą nie chcę, żeby w ogóle ktokolwiek ingerował w to. To jest tylko na nasze potrzeby i tak się czuję psychicznie jakoś lepiej, nie? Jeżeli chcesz się podłączyć do sieci, to jest twoja sprawa, musisz sobie to przekalkulować. Tak naprawdę też jaki masz tryb życia, bo niekoniecznie to, co mi się sprawdza, sprawdzi się tobie, nie? Ale ja naprawdę nie widzę potrzeby dokładać paneli, magazynu energii, bo też teraz bym nabijał drugi magazyn energii, no i jakby na więcej mi starczyło. Ale słuchajcie, jakim kosztem, nie? Bo tak naprawdę najdroższą rzeczą tutaj jest właśnie magazyn energii. Tam też wczoraj napisał ktoś w komentarzu, że taki magazyn energii kupi za 6,5 tysiąca. Napisałem ci, kolego, żebyś mi ogarnął Takie magazyny po 6,5 koła z chęcią od Ciebie kupię. Jak za taką cenę mi ogarniesz, to może i się zastanowię, nie? Nad takim magazynem energii dodatkowym, ale wydaje mi się, że też on by stał większą część roku po prostu bezużyteczny, nie? Napełniony na full i tyle, bo tak jak mówię, w styczniu wystarczy nam 4 godziny słońca, żebyśmy mieli na dobę tego prądu. No a po prostu jak pada śnieg, jest kijowa pogoda, no to nie ma tego prądu, no i tego jestem świadom, ale dodatkowe <laughs> 20 paneli też by mi nic nie dało, no bo jak pada śnieg i nie ma tego słońca, to te panele też by nic nie dały, także wydaje mi się, że nie ma sensu dokładać tych paneli, no bo jak widać tej energii już mamy za dużo, nie? Chyba żebym miał taką małą działeczkę jak do tego płotka, no to jakbym nie miał wyjścia, nie? No bo tam kośtropoca bym sobie takiego nie postawił przed oknem. No a dom mam ustawiony tak, że idealnie by było na wschód, na zachód, ale to wiąże się z tym, że potrzebowałbym co najmniej 2 razy tyle paneli. A następna sprawa, że raczej bym wcale tego nie zrobił. Raczej bym wcale tego nie zrobił, nie wiem, jakoś nie mam przekonania do tego, żeby ingerować w dach, całe to ustrojstwo montować na tym. Może mam jakieś niepotrzebne obawy, ale no grubo bym się zastanowił, czy to robić w ogóle na dachu, nie? Raczej bym po prostu z tego zrezygnował i tyle, nie? No bo zobaczcie, jaki to ma urok, nie? Chyba że chcecie się pochwalić sąsiadom, <laughs> bo słyszałem o takiej sytuacji, że ktoś sobie antenę satelitarną nie z tej strony domu zawiesił. Nieważne, że nie działała, ale sąsiedzi widzieli, że ma satelitę, nie? <laughs> Następny filmik nagram o takich technicznych sprawach, jaki ten kabel, jaki przekrój, jaka długość, wszystko jak mam podłączone, bo mam sporo pytań, a wiem, że nie chcę Wam się oglądać jakby od początku wszystkich tych filmów, także wytłumaczę co i jak. Pokażę może jeszcze, jak w tej skrzynce mam to włączone. A teraz spójrzcie, nie? Włączę Wam nagrywanie, jak to wygląda. I patrzcie, przez całą noc zużyliśmy wczoraj. No i spójrzcie, rano wstaliśmy, to była 7:18, jak zrobiłem screenshota, było 58% baterii. Mieliśmy 58% baterii. Teraz zobaczcie, tutaj mamy na aplikacji 215 watów pobiera dom w tym momencie. <laughs> Panele pomimo takiego słońca produkują tylko 82 waty, no bo jakby bateria jest pełna, nie? No i tutaj zobaczcie rano. Tutaj cała noc widać. Normalnie dom pobiera gdzieś tak około 100 wacików. Tu wiadomo, jakiś skok jest, to pewnie agregat od lodówki albo coś takiego. Tutaj już widać, kiedy czajniki były odpalone. No i zobaczcie, tutaj jakby najwięcej z paneli szło 3 kW ponad. No i jak dobiło nam tą baterię do pełna, że tak powiem, no do pełna, no to spadło to wytwarzanie energii do Do 155 watów. Widzicie, niecałych 100 watów, 80 wacików, no bo bateria jest pełna, nie? Także godzina 13 i naprawdę już od dobrej godziny mamy baterię pełną. Oj, dzisiaj jest poniedziałek, te telefony mnie zamęczą, ale zobaczcie, myszka tam zaczęła gotować. <laughs> I już zapotrzebowanie jest. Idzie prawie 2 kW, nie? Idzie prawie 2 kW. Ale jak widzicie, w naszym przypadku nie potrzeba nam ani więcej paneli, ani więcej baterii. Taka instalacja w naszym przypadku jest w zupełności wystarczająca. Ale chcę podkreślić, że nie wszystko, co sprawdzi się u mnie, sprawdzi się również u Ciebie. Tak samo nie wszystko, co sprawdza się u Ciebie, niekoniecznie sprawdzi się u mnie. I żebyście to wiedzieli, to jest tylko moja subiektywna opinia i moje subiektywne spostrzeżenie. I to są tylko nasze potrzeby, bo też tam ktoś napisał no, wiadomość z pretensjami, że z dupy wyliczenie, bo mój dom pobiera w spoczynku 200 watów, a jego same serwery pobierają 600 czy tam 1000 watów. Słuchaj, jeszcze raz powtarzam, to się tyczy naszego przypadku. Ale ty też na siłę nie możesz jakby kogoś atakować czy kogoś zmuszać do czegoś innego, bo u ciebie sprawdzi się to, że ty masz tam jakieś koparki, kryptowalut, nie wiadomo co. No nie każdy w domu ma takie rzeczy, nie? Nie każdy w domu ma takie rzeczy, ale jestem jednego pewny. Zresztą, wiecie co? Obejrzyjcie sobie pierwszy film, jaki nagrałem. Wkleję go, albo go tu będziecie mieli teraz, albo tutaj. I obejrzyjcie sobie, jakie ja miałem w ogóle podejście do tego tematu, zanim założyłem tą fotowoltaikę. Ja w ogóle byłem pewny, że grudzień, styczeń, luty, to w ogóle będzie stało, tylko zaszpecało nam podwórko, a jestem naprawdę pod dużym wrażeniem, ale dalej podtrzymuję to, że jeżeli bym liczył na to, że nagrzeję jeszcze dom pompą ciepła, no to nie da rady, nie? Nie da rady. Nie ma takiej możliwości. Wiecie, jakby były takie słoneczne dni, to tak, to by to przeszło. No ale wystarczy dzień, dwa bez słońca, no i kaplica, nie? Nie macie czym grzać. Także jeżeli chodzi o taki całkowity off-grid, dla mnie to jest nierealne, nie w naszych polskich warunkach. Ale jeżeli chodzi o takie nasze potrzeby, jest to w zupełności wystarczające. Także tak, następny filmik Wam nagram taki no, techniczny, pokażę Wam co i jak z tymi kablami, przekrojami i jeszcze w następnym filmiku Wam pokażę, jakie ma cudowne właściwości WD-40. Słuchajcie, Ja byłem w szoku, bynajmniej ja byłem w szoku, jak zobaczyłem, do czego można stosować takie WD-40, jakby w ogóle przeciwieństwo w użyciu, nie? Bo to ja zawsze myślałem, że to jest po coś, żeby dawało poślizg, a można stosować to również do czegoś, żeby jakby nie dawało poślizgu. Wręcz przeciwnie, ma dawać przyczepność. <laughs> Ale to Wam pokażę następnym razem. Trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam.
Zapraszamy na naszą stronę budowa domu systemem gospodarczym.pl.